Galaktyka znowu jest zagrożona. Spoza granic znanego wszechświata nadciągają hordy żniwiarzy, aby unicestwić wszelkie życie organiczne. Jest tylko jedna osoba zdolna powstrzymać tę agresję i odzyskać opanowaną ziemię. Oto Komandor Shepard, pogromca żniwiarzy, niszczyciel zbieraczy. Powraca, aby zjednoczyć wszystkie rasy w walce z ostatecznym złem. Znowu będzie zabijał, przekonywał, ratował i uwodził urodziwe przedstawicielki obcych ras. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest wideorecenzja Mass Effect trzy w wersji na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Gra wyszła też na PlayStation trzy oraz pecety. Po dwóch tygodniach robienia uników przed spoilerami i ponad sześćdziesięciu godzinach grania udało mi się wreszcie nadrobić Mass Effect dwa oraz ukończyć Mass Effect trzy. Czy było warto? Zdecydowanie tak, ale nie obyło się bez zgrzytów. Niestety także fabularnych, a w przypadku tej serii to dość istotne, bo opowieść gra tu pierwszoplanową rolę. Po zakończeniu bojów ze zbieraczami komandor Shepard udaje się na zasłużoną emeryturę, która bardzo szybko zostaje przerwana przez zmasowany atak żniwiarzy. Pewna mało znana planeta w Układzie Słonecznym zostaje napadnięta, a nasz heros, jak na planetarnego patriotę przystało, wskakuje na pokład statku i ucieka w inne rejony kosmosu. Patriotyzm! Tym razem nie będzie jedynie zbierał drużyny. Teraz będzie rekrutował armię, floty, całe obce rasy. Wszystko to, aby pokonać żniwiarzy i odzyskać ziemię. W międzyczasie będzie też musiał powalczyć z żołnierzami pewnej niesympatycznej ludzkiej organizacji oraz getami. Ale to nieumarłe hordy... Yy, przepraszam. Scyborgizowane hordy żniwiarzy pozostają głównym przeciwnikiem. I to właśnie z tym wrogiem zetrzemy się podczas ostatecznej bitwy. Ostatecznej, bo Mass Effect trzy zamyka fabułę trylogii. Unikając spoilerów, mogę powiedzieć, że opowieść w M E trzy jest wyśmienita. Świetne, nierzadko doprawione lekkim humorem dialogi, interesujące interakcje między wyrazistymi charakterami postaci, niezłe zwroty fabularne i nie mieszczące się na skali epickości akty heroizmu. Powraca tu szeroki wachlarz postaci znanych fanom serii. Niektóre z nich mogą zginąć w wyniku podjętych przez nas decyzji, inne zbliżą się do naszego protagonisty, a każda scena gra na emocjach tak jak powinna.
Pomaga tu świetna muzyka, oprawa graficzna delikatnie ulepszona względem tej z M E dwa i wyraźnie mniej zabugowane przerywniki na silniku gry. Wszystko jest tu lepsze, większe i mocniejsze. Ale to część, która zamyka trylogię, więc pozostaje jeszcze istotna kwestia... Ech, zakończenia. Po straszliwej internetowej dramie, która otaczała zakończenie Mass Effect trzy, obawiałem się, że na koniec spotka mnie coś nieskończenie koszmarnego. Coś w stylu Shepard obudził się i z ulgą uświadomił sobie, że to wszystko było tylko złym snem. Na szczęście nie jest aż tak źle. Zakończenie zamyka opowieść, a przy tym nie jest tak nieciekawym, miałkim banałem jak to, czym nakarmiła nas chociażby ostatnia część serii Resistance. Ale niestety nie jest też dobre i postaram się bez spoilerów wyjaśnić dlaczego. Nie wprowadza się praktycznie nowej postaci na sam koniec gry. Jeśli są trzy zakończenia, to powinny się od siebie w widoczny sposób różnić. A tutaj najbardziej wyraźną różnicą jest inny kolor eksplozji. Gra równie dobrze mogłaby mieć ponad szesnaście milionów zakończeń. Tak wyglądałby ekran wyboru zakończenia. I jeśli dokonujemy wyborów mających zmienić oblicze galaktyki, to fajnie byłoby zobaczyć jakieś konsekwencje naszego wyboru. Pamiętacie Heavy Rain i pokazywanie, jak historia skończyła się dla każdej postaci? Tutaj tego nie ma i bardzo tego brakuje. Dodajcie do tego praktyczny brak jakiegokolwiek wpływu naszych wcześniejszych decyzji na końcowe wydarzenia, worek dziur i nieścisłości fabularnych, które pojawiają się dosłownie w ostatnich dziesięciu minutach gry i macie pełny obraz tego, jakim zakończeniem karmi nas Mass Effect trzy. Fani już wymusili na BioWare stworzenie nowego zakończenia, ale to trochę jak dopraszanie się o D L C. No daj D L C, no, no daj. Przypomina to nieco Prince of Persia z dwa tysiące ósmego roku z jego wyciętym na potrzeby płatnego dodatku zakończeniem. Może nawet to D L C coś naprawi. Może ciekawe teorie miłośników uratują te konkluzje opowieści o kosmicznym wybawcy. Ale to gdybanie, a teraźniejszość nie jest ładna. Jest to o tyle bolesne, że poza tą końcówką M E trzy jest fabularnie najmocniejszym Mass Effectem trylogii. A rozgrywka? Rozgrywka w M E trzy to rozwinięcie idei zabawy z M E dwa, czyli ciąg dalszy dążenia do stworzenia R P G, który na dobrą sprawę jest właściwie trzecioosobową strzelanką. Ale tak jak pierwszy M E miał bardzo toporną walkę, drugi był już przyzwoity, tak trójka nie jest wiele gorsza od Gears of War. Lepsze celowanie, nieco poprawiona mechanika poruszania się, wygodniejsze sterowanie i uniki. Jeśli liczycie na powrót do bardziej C R P G-owej zabawy rodem z pierwszego Mass Effecta, to raczej się przeliczycie. Co nie znaczy, że M E trzy jest złe. To po prostu strzelanka z bardzo silnym naciskiem położonym na fabułę z domieszką elementów R P G.
A te mechaniczne elementy R P G są tu zrealizowane najlepiej z całej trylogii. Obok rozwoju umiejętności możemy też udoskonalać uzbrojenie, a także modyfikować je akcesoriami, które także są ulepszane. Nie ma już tych bolesnych, przesadnych uproszczeń z M E dwa, ani topornego ekwipunku z M E jeden. Wszystko to sprawia, że zarówno rozwijanie bohaterów, jak i walka stały się tu całkiem przyjemne. Gra oferuje też sporo nowych, bardziej zróżnicowanych przeciwników wymagających stosowania różnorodnych taktyk. Tymczasem usunięto prawie wszystkie minigry. Nie ma hakowania, nie ma żmudnego skanowania planet. Tutaj możemy jedynie skanować układy planetarne w poszukiwaniu przedmiotów i z tym trzeba postępować ostrożnie, bo możemy tym ściągnąć na siebie uwagę żniwiarzy, a wtedy pozostanie nam jedynie szybka ewakuacja w inne rejony galaktyki. Nazywam się Shepard, komandor Shepard. Uratuję galaktykę zwinnymi ucieczkami. Opowieść oferuje przyzwoitą grupę fabularyzowanych zadań pobocznych, co sprawia, że M E trzy przechodzi się mniej więcej tak samo długo jak M E dwa, czyli około trzydziestu godzin. trzydzieści godzin batalii, dialogów, eksploracji kosmosu. Chociaż trzeba przyznać, że zadania poboczne w M E dwa częściej polegały na gadaniu, tutaj więcej strzelamy. Ciekawostką jest zaimplementowana obsługa Kinecta. Ciekawostką i bzdurą, bo Kinect używany jest tu jedynie w charakterze mikrofonu. Dlaczego więc tego samego nie oferuje zwykły headset? O co chodzi? Jakby to subtelnie powiedzieć? Chodzi o to, aby sprzedać więcej Kinectów. A czy warto jest mieć Kinecta w zestawie z Mass Effect trzy? Cóż, można głosowo wybierać opcje dialogowe, zmieniać broń, a nawet używać mocy czy obiektów za pomocą komend. I działa to nieźle, ale zawsze wolniej niż jakbyśmy używali pada. Jest to więc taki bajerek, z którego po godzinie przestaje się korzystać. Ponadto Kinect działa tylko jeśli ustawimy konsolę na język angielski, a wtedy możemy zapomnieć o lokalizacji. Lokalizacji, która jest niezła, ale jedynie kinowa, czyli oparta na napisach. M E trzy nie otrzymało takiej polonizacji jak M E dwa. Co prawda tamta lokalizacja mi się nie podobała, ale z drugiej strony jest to pewien krok wstecz, jeśli chodzi o obsługę krajowego klienta. Co ciekawe, Mass Effect trzy ma też rozgrywkę sieciową, a konkretnie czteroosobowy tryb kooperacji, który bardzo mocno przypomina hordę z Gears of War, czyli walkę z kolejnymi falami przeciwników na zamkniętym, niewielkim terenie. I nieoczekiwanie multiplayer ten jest całkiem udany, głównie dzięki temu, że w M E trzy mechanika strzelania stała się bardzo przyzwoita. Mamy tu takie same klasy postaci jak w singleplayerze, gramy też różnymi rasami posiadającymi odmienne zdolności specjalne. Jest rozwój postaci, uzbrojenie do kupienia, dodatkowe umiejętności do odblokowania, a do tego nasze postępy multiplayerowe mają mikroskopijny wpływ na naszą kampanię dla pojedynczego gracza.
Tak mikroskopijny, iż nie warto się nim przejmować. Szkoda tylko, że gra nie oferuje możliwości grania na podzielonym ekranie. I oto cały Mass Effect trzy. Pyszne danie pełne treściwych dialogów ze szczyptą humoru, epickich przygód w sosie z interesujących postaci i z nieco odgrzewanym, podpatrzonym u innych gier, ale wciąż smacznym multiplayerowym trybem kooperacji. Szkoda tylko, że ostatni kęs zakończenia pozostawia niesmak. Ale czy można skreślać wspaniałą trzydziestogodzinną grę za jej ostatnie dziesięć minut? Tę decyzję pozostawiam wam, a sam z powodu tego zakończenia odbieram tytułowi znaczek jakości i daję gołe pięć na pięć, bo przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent Mass Effecta trzy bawiłem się wyśmienicie. Udanego spełnienia swoich chłopięcych, heroicznych fantazji o ratowaniu galaktyki. Game on!